Bronn to nisko urodzony najemnik o wielkich umiejętnościach i przebiegłości. Jest wysokim, szczupłym i dobrze zbudowanym mężczyzną. Posiada diabelski uśmiech i na dodatek jest równie szybki jak kot. Ma czarne włosy, które opadają mu na równie czarne oczy. Posiada zarost. Chociaż jest analfabetą, najemnik charakteryzuje się czarnym poczuciem humoru i pragmatyczną, na wskroś irracjonalną filozofią. Nosi czarną kolczugę, którą nakłada na swoją skórzaną zbroję, a także kaptur kolczy oraz półhełm z osłoną na nos. Włada długim mieczem, o którego bardzo dba, często go szlifując. Umiejętnie walczy ostrzem, niezależnie którą ręką. Preferuje walkę bez używania tarczy. Podczas gdy Lady Catelyn Stark i Sir Rodrik Cassel przybywają do gospody na rozdrożu, Bronn wraz z Chigenem również znajdują się w tym miejscu. Kiedy Catelyn wzywa lojalnych ludzi, by pomogli jej aresztować Tyriona Lannistera za próbę zamordowania jej syna Brana Starka, najemnicy odpowiadają na jej wezwanie i pomagają eskortować Lannistera do Doliny Arrynów. Zauważa on, że Bronn i Chigen zgłosili się pomóc tylko dlatego, że są najemnikami i liczą na nagrodę. Kiedy grupa zostaje zaatakowana przez klany z Gór Księżycowych, Bronn bierze udział we walce i zabija kilku dzikich. Po śmierci strażnika Lannisterów, Jyka, domaga się jego butów. Staje się bliższy Tyrionowi, co bardzo niepokoi Catelyn. Gdy następnej nocy zostają ponownie zaatakowani, Chigen zostaje śmiertelnie ranny, a Bronn dyskretnie go wykańcza, po czym informuje Catelyn, że zmarł on z powodu poniesionych w walce ran. Z nadzieją na złoto Lannisterów podczas procesu Tyriona w Eyrie, Bronn zgłasza się na ochotnika do reprezentowania go w próbie walki. Bronn zabija Ser Vardisa Egena, obrońcę Lady Lysy Arryn, ratując tym samym życie Tyriona, jednocześnie tracąc w pojedynku ząb. W drodze powrotnej do dorzecza przez górski szlak Bronn zostaje wcielony jako najemnik do służby Tyriona. Lannister wyjawia mu, że był krótko żonaty z Tyszą. Zostają otoczeni przez górskie klany, jednak Tyrion sprytnie werbuje ich do siebie. Po dołączeniu do zastępu lorda Tywina Lannistera, Bronn przyprowadza do Tyriona Shae, który szuka kobiety do towarzystwa przed bitwą na Zielonych Widełkach, w której potem obaj biorą udział. Kiedy Tywin wysyła swojego syna do królewskiej przystani, by pełnił funkcję namiestnika króla, Bronn towarzyszy Tyrionowi.
W Królewskiej Przystani, aby chronić Tyriona i zwerbowany przez niego klan, Bronn rekrutuje siły najemników, których liczba ostatecznie zbliża się do 800. Świeżo ogolony Bronn zostaje kapitanem straży Tyriona, nosząc karmazynowy płaszcz Lannisterów i czarny napierśnik Straży Miejskiej. Aby uwolnić Jaime'a Lannistera z niewoli w Riverrun, Tyrion każe Bronnowi odnaleźć złodzieja, truciciela, oszusta i mordercę. Plan później nie powiedzie się jednak, ponieważ zostają oni wykryci przez Ser Edmure'a Tully. Podczas pobytu w burdelu Tyrion spotyka Shae, natomiast Bronn poznaje dornijską dziewczynę. Gdy król Joffrey I Baratheon rozkazuje Gwardii Królewskiej pobić Sansę Stark po bitwie pod Oxcross, Lannister każe Bronnowi i Timetowi chronić upokorzoną dziewczynę. Najemnik chroni Tyriona przed wściekłym Ser Borosem Blountem podczas zamieszek w Królewskiej Przystani, a także po nich. Tyrion przydziela Bronnowi ochronę wozów z wodą zajmujących się pożarami wznieconymi przez zamieszkujących. Gdy zastęp Stannisa Baratheona zmierza na północ w kierunku Królewskiej Przystani, Tyrion rozkazuje Bronnowi, by spalono nabrzeże między Czarnym Nurtem a murami miasta. Królowa Cersei Lannister każe mianować Ser Osmunda Kettlebacka do Gwardii Królewskiej. Nie wie jednak, że mężczyzna jest w rzeczywistości jednym z informatorów Bronna. Podczas bitwy nad Czarnym Nurtem Bronn jest odpowiedzialny za to, by woły przeciągnęły masywny łańcuch Tyriona przez Czarny Nurt, co zapobiegnie ucieczce statków Stannisa przed dzikim ogniem. Po bitwie otrzymuje tytuł rycerza jako jeden z 600 mężczyzn pasowanych przez Osmunda, Ser Balona Słona i Ser Meryna Tranta z Gwardii Królewskiej. Kiedy ranny Tyrion Lannister dochodzi do siebie, Bronn wyjawia, że Lord Tywin Lannister wysunął jego kandydaturę na rycerza. Ser Bronn z Czarnego Nurtu jako swój herb przyjmuje zielony płonący łańcuch na szarym, dymiącym polu na pamiątkę swojej roli w bitwie nad Czarnym Nurtem. Nosi buty z miękkiej skóry, bogato zdobione kawałkami srebra, wełnianą dubeltówkę i bladozieloną jedwabną pelerynę. Tywin, namiestnik króla, sprowadza do Królewskiej Przystani własnych strażników, a Ser Kevan Lannister odprawia najemników wynajętych przez Bronna dla Tyriona. Zamiast tańszych burdeli, którym wcześniej patronował, Ser Bronn jest teraz w stanie odwiedzić burdel Czataja na własną rękę. Prowadzi śledztwo w sprawie zmarłego Ser Mandona Moore'a, który próbował zabić Tyriona podczas bitwy nad Czarnym Nurtem, a także uczestniczy w ślubie Tyriona i Sansy Stark.
Tyrion zleca Bronnowi dyskretne zabicie piosenkarza Simona Silvertonga po tym, jak Simon próbuje go szantażować. Podczas gdy Lannister spotyka się z orszakiem księcia Oberyna Martella z Dorne, towarzyszą mu Bronn i Podrick Payne. Po niespodziewanej śmierci swojego bratanka podczas uczty weselnej Tyrion zostaje aresztowany. Cersei pozbawia znienawidzonego brata sojusznika, aranżując dla Ser Bronna ślub z Lollys Stokeworth, ponieważ Lady Tanda Stokeworth desperacko poszukuje kogoś, kto poślubi jej córkę. Przy kolejnej próbie walki Bronn odmawia reprezentowania Tyriona, gdyż oznaczałoby to zmierzenie się z potwornym Sir Gregorem Clegane'em. Zamiast niego na ochotnika zgłasza się Oberyn Martell, który niestety później ginie w pojedynku. Lady Tanda Stokeworth informuje królową regentkę Cersei Lannister, że Bronn nadał bękarciemu synowi swojej nowej żony imię Tyrion, na wątpliwą cześć swojego byłego zleceniodawcy Tyriona Lannistera. Bronn przyjmuje do swojego domu w zamku Stokeworth czterech rycerzy, choć starsza siostra Lollys, Falyse Stokeworth i jej mąż Sir Balman Byrch sugerują Cersei, że są to najemnicy. Królowa sugeruje, aby Falyse i Balman pozbyli się Bronna ze zamku. Wspomniany plan zawodzi, gdy Sir Balman bezmyślnie wyzywa Sir Bronna do walki w pojedynkę i przegrywa. Przed śmiercią Balmana Bronn zmusza go do przyznania, że działali na polecenie Cersei, po czym wbija mu sztylet w oko. Następnie atakuje Falyse i rozkazuje jej odejść z zamku. Bronn przekazuje wszystkie ubrania należące do Falyse swojej żonie Lollys. Aby zapobiec ujawnieniu udziału królowej w nieudanym spisku, Cersei wysyła wdowę do Qyburna. Jednak umiera ona podczas jego eksperymentów. Lady Tanda Stokeworth umiera natomiast z powodu wychłodzenia, a Lollys zostaje jej spadkobierczynią jako Lady Stokeworth, a Bronn Lordem Stokeworth. To dość ironiczne, że nisko urodzony otrzymał tytuł szlachecki dzięki działaniom Cersei, łapówce, którą mu zaoferowała, aby odwieść go od walki dla Tyriona i jej próbie pozbycia się go. Ponieważ algorytmy YouTube'owe są bezlitosne, będziemy wdzięczni za subskrybowanie naszego kanału, a także za kliknięcie w dzwoneczek. Będzie to dla nas ogromna motywacja, a także pomoże nam to rozwijać nasz kanał.